Dziś w DaRaDa zmierzycie się z różowym i czarnym jedzeniem. To najfajniejszy challenge, jaki kiedykolwiek widzieliście. Bądźcie czujni, zapowiada się niezła zabawa.
Hmm.
Stój! Jako pierwsza chcę sprawdzić, co dostałam. Wow, to koreański makaron! Uwielbiam go. Ja też, to mój ulubiony.
Hmm.
Tak, tylko nie rozumiem, czym mam to jeść. Rękami? Trzymaj, akurat mam pałeczki.
Um. Uh.
To jest trudniejsze niż myślałam. Ale ja się nie poddam. No tak, cały makaron wylądował na stole. Skoro nie mogę zjeść go w ten sposób, to owinę go wokół pałeczek. W ten sposób będzie o wiele łatwiej. Co robisz? Jem swój makaron. Ostrożniej, wszędzie go rozrzucasz.
Ew.
Nie gniewaj się. Może też chcesz? Nie, dzięki. No to szybko podnoś swoją pokrywkę.
Okay.
Wow, co za pyszności! Spójrz, jaki ogromny jest ten tort. Jest większy niż ja i na pewno niesamowity w smaku. Skoro jest taki duży, no to może się ze mną podzielisz? Nie, sama go zjem. Tak? To sama się poczęstuję. Co ty robisz? To moje ciasto. Było twoje, a teraz jest moje. Nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Nieważne, że jem rękami, najważniejsze, że dobrze smakuje. O nie, nie pozwolę ci zjeść mojego tortu. Oddaj go. Nie dostaniesz, ja już go jem. Oddaj, jest mój. Skoro nie chcesz, to dostaniesz tortem w twarz. A masz. Tak? Nie daruję ci tego. No to wojna. A masz. Oddawaj. To moje ciasto. Trzymaj. Masz za swoje. Lepiej go zjedzmy. Jeszcze nie jest za późno. Jedz szybko. Tort jest całkiem smaczny. Wiem, nie musisz mi tego mówić.
Okay.
Jest naprawdę dobry. Mogę zacząć pierwsza? Jestem bardzo ciekawa, co mnie czeka. Dobra. Po co mi kaktus? Jest taki ostry. I na pewno niesmaczny. Auć! Jak mam go zjeść, skoro cały palec jest czerwony i spuchnięty od jednej igiełki? Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
P U.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.
Okay.
A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Wow.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Um,
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
No.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Um,
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie, co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością, tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe.
To jest obrzydliwe! Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie.
No!
Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe.
P U.
Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła.
Excuse me?
Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować.
O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Oh, hey!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy... Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza.
Hmm.
Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się.
Hmm.
A, wiem! Potrzebuję zwykłej pensety.
Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, pęseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc.
Um, uh,
Wyglądasz dość przerażająco.
excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli! Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy.
Oh yeah.
O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Jeszcze więcej takich pysznych i wesołych challenge'y tylko na DaRaDa. Zostańcie z nami.